Żarłok i Skóra
I Mando
Jerry.
Szymas.
oraz nasi <laughs> goście. Konglomerat.
Podcastowy.
Wasze ulubione podcasty.
w jednym miejscu.
Zapraszamy.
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 Zapraszamy! Witamy w konglomeracie podcastowym, czyli na platformie, która zbiera prawie wszystkie wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Ja nazywam się Hubert Spandowski, możecie mnie kojarzyć jako Mando z podcastu Radio S K i serwisu Stephen King kropka p l. A dzisiaj jest ze mną Rafał Siciński, czyli Sik z podcastu Brzuch Wieloryba. Witam ciebie, Sik.
Cześć, bardzo mi miło.
I dzisiaj będziemy rozmawiać o filmie Jack Reacher Jednym strzałem z dwa tysiące dwunastego roku.
Jack Reacher is a ghost, served in the military police, a brilliant investigator, troublemaker too. Then two years ago, he disappears. You don't find this guy unless he wants to be found.
Excuse me, sir. There's a Jack Reacher here to see you.
He doesn't care about the law. He doesn't care about proof. He only cares about what's right.
Jak możecie się domyślić, ponieważ ostatnio dosyć mocno katuję was kolejnymi podcastami, jest to ekranizacja książki Lee Childa, dziewiątego tomu serii pod tytułem właśnie Jednym strzałem. Ten film w oryginale nie ma tego podtytułu, jeżeli się nie mylę, ale na pewno w Polsce ten podtytuł się znalazł. Mówię pierwsza ekranizacja, ponieważ w tym roku do kin wejdzie drugi film po czterech latach i pewnie omówimy go w tym samym składzie, a jesteśmy tutaj w tym składzie, ponieważ ty masz wszystkie dwadzieścia tomów już za sobą i wielokrotnie gdzieś tam mimochodem jakoś tam namawiałeś mnie do, do tego cyklu. Ja zabrałem się za to teraz, jestem na półmetku.
E, no tak, powiem szczerze, że parę lat temu jak sięgnąłem po książkę Lee Childa, to No to była taka mega pozytywna rzecz, duże zaskoczenie, dużo świeżości, bo do tej pory nie czytałem mm, sensacji i wiesz, no chciałem to jak zwykle się tym podzielić, tak? Przekazać komuś, żeby ktoś inny w to wszedł, żeby można było pogadać. Trochę osób, coraz, coraz więcej osób w to wchodziło, a ty gdzieś tam pozostawałeś za nami e, z tym jednym <laughs> tytułem. No i no nie ma co się oszukiwać, że ta kolekcja Albatrosa, która wychodzi, zrobiła dużo dobrego. A nie dosyć, że nagrywasz fajne podcasty i czytasz te książki, to jeszcze mamy okazję pogadać o filmie, który no ja osobiście bardzo lubię.
No właśnie, tutaj już od razu też z góry zaznaczmy, że jesteśmy chyba takim nietypowym gronem odbiorców tego filmu, bo jako fani książek my ten film oceniamy wysoko. Ja go również bardzo lubię, a jest to film raczej chyba krytykowany wśród fanów, chociaż z tych fanów, których ja znam, no to wszyscy <laughs> akurat z tych, z którymi rozmawiałem, to wszyscy jakoś tak chwalili. I może zanim zacznę od, od opisu, zanim przejdziemy do, zanim wgłębimy się w fabułę, to mm, przyjrzyjmy się castingowi. Co jest najbardziej krytykowane, to właśnie dobór głównego aktora. Ja przyznam się, że Toma Cruise'a to ja znam po prostu t- t- tak mikroskopijnie jego dorobek.
No kontrowersyjny.
Przed chwilą myślałem, że ostatnim filmem, jaki z nim widziałem, był Top Gun, ale sobie <laughs> sprawdziłem jego filmografię i ostatnim filmem, który widziałem z Tomem Cruise'em, nie licząc oczywiście Jacka Reachera, był Wywiad z wampirem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, czyli ten aktor to wiesz, no oczywiście wiem, kim on jest, nie, no, no, no nie sposób, ale filmów z nim nie, nie, nie widziałem prawie wcale. I szczerze dziwi mnie trochę ta krytyka mocna. Ja bym to zrozumiał na etapie castingu, ale po obejrzeniu filmu, no to on się wpasował doskonale w tę rolę.
Wiesz co, mnie się wydaje, że on właśnie na etapie castingu był krytykowany, bo ja się przyznam, ja ten film strasznie gnoiłem. Jak się dowiedziałem, że będzie tam grał Cruise, którego lubię generalnie, bo to jest naprawdę aktor, który mm, jest charyzmatyczny, gra w fajnych filmach, począwszy od tych wszystkich e, science fiction, poprzez e, Mission Impossible, czyli takie szpiegowskie kino sensacyjne, tą Walkirię taką historyczną, e, na takich bardziej filmach e, skupiających się na na grze aktorskiej, jak chociażby Magnolia, gdzie gra takiego mm, mówcę i który jest fantastyczny, to on jest zawsze po prostu świetnym aktorem. A no jednak ten casting to właśnie był taki mega kontrowersyjny. Jack Reacher z książek, no to wiesz jaki jest. Facet metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu, tak?
No, ponad sto kilo wagi, były żołnierz. Jack Reacher jest ogólnie takim, to jest taka mocno przerysowana postać, taka, e, taka nawet bym powiedział karykaturalna. To jest takie połączenie, nie wiem, Jacka Bauera z dwadzieścia cztery z Jamesem Bondem.
Ale mówimy o, o wyglądzie zewnętrznym.
No, po wyglądzie zewnętrznym, no, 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 ale wiesz, kurczę, Yy, a dokończę myśl z Jamesem Bondem i z Rambo, no ale właśnie wy- z wyglądu zewnętrznego dodatkowo właśnie wybijający się w tłumie wielki gość, yy, no Tom Cruise taki nie jest, ale z drugiej strony to jest film, magia filmu, no przecież kurczę, Kiefer Sutherland grający Bauera to też przecież jest taki mały pierdel, a tego nie widać, nie?
A. Taki Dolph Lundgren. No nie.
Sylvester Stallone też nie jest wielkim gościem. Pamiętam w Rambo to w ostatniej scenie, jak go wyprowadzali z, na komisariat, to było widać, że on tam o głowę niższy od wszystkich. I tego w filmie nie widać. Też Tom Cruise pasuje do tej roli doskonale. Tam chyba w jednej scenie, jak on ma taką bójkę przed barem, widać, że ten e, jego przeciwnik jest dużo od niego wyższy, jeszcze tak kamera dziwnie to kadruje, że Tom Cruise się wydaje taki mały, a tak to w żadnej scenie e, tego nie widać.
Jest jeszcze jedna scena, specjalnie na to zwróciłem uwagę, jak on wysiada z samochodu, tego Mustanga, czy tam e, tego muscle car i podchodzi na przystanek i staje wśród ludzi, no to widać, że on tam nie jest za wysoki, że ci ludzie tam naprawdę są od niego wyżsi.
A, no, no, no.
Ale wiesz co, e, w książkach wielokrotnie pisarz podkreślał, e, że ten, ta jego taka nadczłowieczość, taki wielkie, ta budowa ciała, te silniejsze kości, twardsze, większe mięśnie, większa wydolność, większa siła. Wiesz, on był tak przedstawiany na, ja mówię, powiedziałem chwilę wcześniej, Dolph Lundgren, taki e, He-Man, nie? Wiesz, gościu, który e, jest, jest no ponad, wyróżnia się właśnie tą, tą swoją fizycznością, nie?
Mhm.
Przy okazji Reacher był zajebiście inteligentny, on był świetnym z matematyki, miał dobrą pamięć, e, świetnym tam jakimś taktykiem, śledczym, no to w tym filmie jest przedstawione. Ale Lee Child wielokrotnie podkreślał te jego atrybuty fizyczne, tak? Wzrost, siłę, to, że o jego pięści były jak, wiesz, jak, jak bochenki na przykład, nie? Kojarzysz takie, takie opisy jego postaci.
Mhm. No, no, no.
I tutaj nagle, wiesz, dostajemy gościa, który ma no podobno metr siedemdziesiąt, a tutaj wielu ludzi mówi, że on jest niższy, tylko tak sobie podają informacje, ale on jest podobno niższy. Ale masz rację, tego w ogóle w filmie nie widać. Może też dobór aktorów, którzy z nim pracują, ale wydaje mi się, że kiedyś powiedział Lee Child, jak komentował ten wybór, no bo wiadomo, że no on powie, przytaknie, tak, producentom, dostał za to pieniądze, ale powiedział coś takiego, że w książkach ta wielkość, ta wielka siła, ta, ten wzrost, e, budowa Reachera ma podkreślić jego taką pierwotną siłę, tą nieustępliwość, taką tą niepohamowaną siłę, nie? No bo w książce nie widzisz tej charyzmy, nie widzisz twarzy tego bohatera. Tutaj rzeczywiście ktoś, kto może jakoś super sprawnie pisze, to może rzeczywiście potrafiłby pewne emocje w, w czytelniku obudzić. Mm, natomiast w filmie, no, Cruise gra twarzą też, nie? No, taką charyzmę ma w sobie i może rzeczywiście nie potrzeba tego wielkiego wzrostu, nie potrzeba, żeby był gigantem, żeby pokazać, że ludzie się potrafią go bać, że po prostu jest straszną postacią, taką, takim skurwysynem może nawet, nie?
Mhm. <laughs> Kurde, ja Reachera nie odbieram jako straszną postać, ja go odbieram jako taką karykaturalną postać, taką, która, taką wiesz, jak, jak właśnie jak Jack Bauer, który w zasadzie wszystko może zrobić i co nie wymyślisz sobie głupiego, to, to Jack Bauer będzie lepszy i Jack Reacher również będzie lepszy.
No tak, może coś w tym jest, ale no to chodzi mi o to zastraszenie przeciwnika, nie? Nie chodzi mi o taki ogólny odbiór.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem, o co, wiem, wiem. Ogólnie to ja miałem jeszcze ten komfort, że wiesz, ja w momencie jak siadałem do książek, to już wiedziałem, że ten film jest, wiedziałem, kto go będzie grał, więc kompletnie, no... Ominął mnie ten etap castingowy, o którym mówisz, gdzie ludzie byli najbardziej wkurzeni, gdzie sam też to krytykowałeś, nie?
Mhm.
Już podchodząc do książek, jeszcze nie wiedząc nawet o czym to jest i co to jest za postać, ja wiedziałem, że w filmach go będzie grał Tom Cruise, nie?
Tak, tak, nie? Mhm.
Że już go grał.
No tak, tak. Bo ja mogę tylko powiedzieć tyle, że obejrzałem film i stwierdziłem, że to był dobry wybór, że to była fajna ekranizacja i niekoniecznie rzeczywiście potrzeba było takiego wielkiego faceta, który będzie grał Reachera, żeby to fajnie wyszło, nie?
Mhm. Ja dużo bardziej obawiałem się teoretycznie głównego przeciwnika. On, to, to nie jest główny czarny charakter, ale on tam najwięcej robi z tych złych, czyli Charliego. Jego gra Jai Courtney. To jest taki aktor, którego przyjmując na chwilę, że te filmy istnieją, to mogliśmy widzieć w, w Szklanej Pułapce, część piąta, bądź też w Terminatorze Genisys.
Wiesz co, ja e, teraz powiem tak, rzeczywiście jeden film nie istnieje, natomiast ja lubię tego Terminatora, mnie się on podobał, no jestem jakiś, wiesz,
No, no, ale no, filmy były to jednak mm, ze specyficznej półki i no, <laughs> i jednak tego kolesia się obawiałem, a też zagrał całkiem ciekawie, też bardzo fajna postać.
wiem, o co ci chodzi. To były porażki takie dla ciebie, nie?
W ogóle ja nie mam tutaj zastrzeżeń castingowych przy tym filmie.
Taką dygresję rzucę, on będzie grał w Legionie Samobójców kapitana Bumeranga, nie?
Nie wiem, nie śledzę za bardzo nowego filmowego D C, szczególnie po ostatnim filmie.
A, widzisz.
Także w ogóle Legionu Samobójców, nie, nawet jeden trailer widziałem chyba i nic więcej.
Okej.
Tak naprawdę no tutaj wiele więcej aktorów do omówienia nie mamy. Bardzo podobało mi się to taka zmiana w książce, że wszystkie role kobiece zostały ograniczone do jednej postaci, bo akurat w tej książce mnogość bohaterów i mnogość akcji jest ogromna. Ja tę książkę czytałem kilka dni temu i bezpośrednio przed filmem i w sumie nie dziwiłem się, że to zostało wybrane na ekranizację pierwszą, bo przynajmniej z tych pierwszych dziewięciu, które przeczytałem, to jest taka najbardziej filmowa książka, włącznie z całym wstępem, z wprowadzeniem bohatera, z właśnie z mnogością wydarzeń, mnogością akcji, mnogością bohaterów, ale bardzo dobrze, bo ogólnie to jest bardzo wierna ekranizacja, za chwilę przejdziemy do fabuły, ale bardzo dobrze, że ograniczono wszystkie kobiece postaci do jednej, bo w tej książce mamy, o ile się nie mylę, cztery kobiece postacie, z czego każda ma jakąś jedną rolę do odegrania.
Mhm.
Wiesz co, ja nie pamiętam. Ja czytałem tą książkę cztery lata temu chyba.
No to ci przypomnę, no jest <laughs> siostra tego oskarżonego, Jamesa Barra, która tak naprawdę jej jedyna rola to jest, że porwali ją na końcu.
Tak.
No i tutaj to nie jest żaden spoiler, bo to nawet w trailerze wiemy, że porwana zostanie e, obrońca.
Mhm.
Jest taka pani generał, która została wezwana tylko i wyłącznie po to, żeby złożyć zeznania, ponieważ Reacher tam przez przypadek palnął, że Pentagon może się tym zainteresować. Ona przyleciała, złożyła zeznania, że nic nie pamięta i on się z nią przespał. No i to jest jedyna jej rola w zasadzie w tej książce, bo, no bo Reacher musi się z kimś przespać. W filmie się nie przespał, ale cała taka chemia została między tymi postaciami, między Reacherem a jakąś kobietą, no to zeszła na barki pani prawnik, nie? No i była jeszcze taka pani dziennikarka, która tak naprawdę też niewiele wniosła do całej akcji. Akurat to myślałem, że zostanie zachowane w filmie, bo wiesz, media yy, to jest taki filmowy element, ale tak naprawdę tam jedyna jej rola to się ograniczała do tego, że Reacher jej samochód buchnął i nim jeździł.
Mhm.
No a tutaj trochę inaczej ten samochód zdobył od, od takich tam oprychów, no i wszystko. I, i to było moim zdaniem bardzo dobre posunięcie, bo tutaj nie ma wielu zmian w tym filmie. Ogólnie y, troszeczkę inaczej musieli poprowadzić akcję, ponieważ y, cała historia z książki Jednym strzałem y, rozpoczyna się, gdy snajper zabija pięciu przechodniów, teoretycznie losowych przechodniów, strzela do nich, rozpoczyna się śledztwo, na miejscu jest mnóstwo dowodów świadczących o winie Jamesa Barra. Oni go aresztują, on się nie chce przyznać, tylko mówi: sprowadźcie mi Jacka Reachera i w ten sposób Jack Reacher wchodzi na scenę. To jest też takie wyjątkowe, bo zazwyczaj w tych książkach jest tak, że od niego się wszystko zaczyna. Zazwyczaj on jest w pierwszej scenie i na skutek jakiegoś tam zbiegu okoliczności on wpada w środek jakiejś akcji. A tutaj mamy cały długi wstęp i on dopiero wchodzi na scenę i to jest strasznie fajnie w filmie zrobione, bo wiesz, w książce mamy zawsze ten taki, takie streszczenie krótkie, że to jest tam były żandarm, który w dziewięćdziesiątym został zdegradowany do roli kapitana, ale potem znów awansował na majora, po siedmiu latach odszedł z wojska, teraz jest włóczęgą, zniknął i to jest wszystko takie w pigułce w filmie fajne. Nie widzimy twarzy Reachera, on sobie idzie, kupuje te rzeczy, wyrzuca swoje, przebiera się i jeszcze tak fajnie, zabawnie, jak oni mówią, nie da się go znaleźć, nie? Zniknął z radarów i wtedy wchodzi sekretarka Jack Reacher do panów. Nie? <laughs> To jest, to jest super taki filmowy wstęp.
Tak, tak, to jest bardzo fajna scena.
A druga rzecz, która została zmieniona, to w książce nie wiedzieliśmy, kto jest strzelcem. No wszystko wskazywało, że to jest Barr.
No nie, tutaj od początku wiesz.
I tam było to zupełnie inaczej poprowadzone, wiesz, bo tam był taki nacisk, że my myśleliśmy, że to faktycznie Barr. Gdzieś tam w połowie książki nam sugerują, że on został do tego zmuszony, ale nadal myślimy, że to Barr strzela, a dopiero pod koniec książki jest taki twist, że to jednak nie Barr.
Mhm.
No w filmie, ja się zastanawiałem, jak to zrobią w filmie, musieli to zrobić zupełnie inaczej. I my od początku w filmie wiemy, widzimy twarz strzelca, że to nie jest on. I tutaj takie z kolei inne było zagranie, bo jak oni aresztują Barra, to nie widzimy jego twarzy i tam już jest całe yy, robią z nim w areszcie rozmowę i cały czas widzimy go od tyłu i dopiero ta kamera przelatuje, że w sumie nie wiem, czy to spoiler nie jest, ale to jest początek filmu. Dowiadujemy się, że to jednak nie on był strzelcem, nie?
Nie, wiesz co, to nie, nie jest spoiler. No spoilerem by było na przykład powiedzieć, kto ginie, nie?
A tak potem cała akcja, oprócz tego właśnie, że pousuwali te dodatkowe wątki kobiece, to jest niemalże kropka w kropkę, tak jak w, w książce.
No tak, troszeczkę jeszcze zmiana jest, bo tam yy, w książce Bar był chory, pamiętasz? Tam on cierpiał na chorobę, brał leki. I tutaj mamy zrobionego z niego kozła ofiarnego, po prostu kolesia wrobili i jak Reacher jest na strzelnicy, to tutaj troszeczkę inaczej jest przedstawione ta współpraca kolega snajper, pamiętasz? Tam było takie...
Ale akurat to, o czym ty mówisz, to, to też dla mnie była zmiana na plus, bo w książce wydaje mi się, że właśnie w tym miejscu, w tym konkretnym miejscu, gdy już na strzelnicy dochodzi do tego takiego twistu i gdy się okazuje, że Barry jest chory, to dla mnie to już było takie za duże namnożenie zwrotów akcji różnych, bo w tej książce, w tym tomie akurat jest tego naprawdę dużo i mnie się to bardziej podobało w filmie.
Mhm.
Także kolejna zmiana, która w, pomimo, że ja tę książkę bardzo wysoko oceniam, to kolejna zmiana, która podobała mi się jeszcze bardziej w filmie. I w filmie właśnie Barr to w ogóle jest, yy, on tak jak na początku książki dostaje po mordzie w areszcie i zapada w śpiączkę, to w książce on się budził i tam były rozmowy z nim, a w filmie on przez cały film yy, no, leży w szpitalu i dopiero na końcu, to jest też takie fajne zakończenie, gdy on mówi o Jacku Reacherze, a my widzimy go odjeżdżającego jak w westernie.
No nie ma go, nie ma.
To bardzo mi się to w filmie podobało, jak to właśnie wprowadzenie tej postaci i jej zejście ze sceny.
No dobra, no to powiedzmy, że podobały ci się zmiany, a powiedz mi jeszcze jedną rzecz. E, jak ci się podobał Herzog w roli Zeka?
No, nie wiem, jak masz jakieś zastrzeżenia do tej postaci, to mów, bo dla mnie...
Znaczy nie, wiesz co, źle, poczekaj, jeszcze może wrócimy do tego, bo końcówka właściwie troszeczkę jeszcze zmiany są w końcówce, bo oni napada- y, mają taką taką rezydencję, no nie?
A, no, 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 no.
Bo w ogóle tak chciałem jeszcze poruszyć wątek złych, nie? Że w filmie, no to, to, to przede wszystkim trochę spłycony jest ten wątek złej tej organizacji całej. Natomiast Zek w książce ma taki, tak mi się wydaje przynajmniej, jest taką strasznie postacią tajemniczą, ale też taką złowrogą. Bo tak naprawdę w filmie to miał tylko jeden występ, jak kazał obcinać Lińskiemu palce, czy obgryzać Lińskiemu palce.
Mhm, mhm.
I później właściwie no koniec, ta postać występuje w samej końcówce.
No, potem on siedzi, w tej ostatniej scenie to on tylko siedzi przez całą akcję.
Tak.
No to ogólnie ten cały koniec został spłycony, ale ja też uważam, że to lepiej wypadło, bo w książce to też było bardzo mocno przekombinowane z tymi wszystkimi kamerami na podczerwień, Te noktowizory, tam Reacher musiał schłodzić organizm i tak dalej, to było dość mocno przekombinowane jak na...
Tak, auto rozgrzać, tam klimatyzację, takie, takie rzeczy, nie?
No, mnie się to w filmie, sama to, to spłycenie akcji na koniec podobało, jak on tyłem jedzie tym samochodem, zasuwa i leży i oni strzelają, strzelają w te pudła, ale postać Zeka, no w, no w książce on, on miał w ogóle historię, nie? Bo tam były opisane retrospekcje z nim, jak on jest tam więziony i tak dalej.
Mhm.
W filmie to jest po prostu dziadek, o którym wiemy, że, że przeżył swoje i wszystko.
Jest zły. Tak naprawdę tylko trzech złych takich kolesi jest. No jest Charlie, jest Zek i ten ich kumpel chyba Vlad, tak? Plus jeszcze dwóch tam, co strzelają. No i jest jeszcze Emerson, który tam pracuje dla nich, ale tak naprawdę no troszeczkę tutaj jest tego mało. Mnie się Herzog podobał w filmie. Uważam, że to w ogóle ciekawy był casting, no bo to jednak jest e, reżyser i chyba on w filmie jakoś specjalnie nie gra, a tutaj trafił taką rolę <laughs> dosyć ciekawą. Ale mnie trochę brakowało w, e, takich popisu e, właśnie Jacka Reachera w eliminowaniu tych ludzi, bo umówmy się, no tam dużo mu pomógł Cash, tak? Cash, dobrze mówię?
No, ten, ten snajper.
Snajper, który no właściwie e, nie strzelał <laughs> w ludzi. I wiesz co, jeszcze tutaj chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Nie wiem, czy... Nie pamiętam, czy tak było w, w książce, ale w filmie on, Cash pojawia się na miejscu na tej żwirowni, czy tam w kamieniołomie i on przywozi Reacherowi tylko nóż. Tak samo było w książce?
To tak było, tak było. To była, ta, była taka żartobliwa scena. On powiedział mu, że jego, swojej broni mu nie da, a że nie jest psychopatą i nie zbiera broni. Tak, tak było.
No, ale to było w książce, tak?
No.
A, no widzisz, bo ja myślałem, że tutaj puszczają oko e, do widza, że wiesz, że mm, Reacher e, liczy na pomoc gościa, gościu mówi, hej gościu, ja cię nie znam, tam widziałem jak strzelałeś na jakiejś strzelnicy dziesięć lat temu, ale e, nie mam zamiaru ci dawać broni do ręki i daję mu nóż, a to okej. No już nie pamiętałem, jak to było.
Tak było, no i on z tym nożem musiał się pod ten dom podczołgać.
No.
No tych złych, tak jak mówisz, no tak jak, tak jak ja powiedziałem na początku, ten Jai Courtney niby nie jest głównym złym, ale tak naprawdę wszystko na jego barkach jest, bo pozostałe postaci to są jakieś tam, może nie element tła, ale bardzo zmarginalizowane. A wszyscy ci, ci tacy zakapiorzy, nie wiem czy tak się mówi, e, anonimowi, to, to w ogóle e, trochę też to komediowo zrobili, bo na przykład ta bójka e, Reachera w łazience, e, to jest taka scena mocno zrobiona sobie z żartem, nie?
Mhm. Komediowa. No tak, bo on tam jest lekko zamroczony, bo łom zahaczył, czy tam kij baseballowy zahaczył o futrynę i on tak tylko dostał częściowo w tą głowę, wpada do wanny, a później oni naćpani okładają go na zmianę.
A oni się tam sami między sobą, no, przez małą przestrzeń, jak zaczynają machać tymi kijami, to tak jak z komedii yy, scena jak z, Oni sami tam siebie pokonują, nie?
<laughs> No.
Ale tak czy siak mi się też podobało, że tego typu elementy tutaj się znajdują. Właśnie jakaś taka komediowa walka, pościg samochodowy, pościgu nie było w książce z tego co ja pamiętam, a co to za film <laughs> sensacyjny bez pościgu, nie?
No pościg jest dobry.
No musi się znaleźć. Zresztą tutaj z takim fajnym finałem jest, chociaż ten finał też zdradzony w trailerze jest. W ogóle ten trailer dużo zdradził. <laughs>
Mhm. Ale finał jest świetny. Ale w ogóle no, fajny, fajny pościg, fajny ten, ten takie ściganie się tych samochodów, bo yy, mamy muscle car i jakieś Audi takie bardziej sportowe. Znaczy może to nie sportowe, jakiś sedan. Nie, no fajnie to zrobili i mnie się bardzo podobało. Jeszcze powiem ci jedną rzecz, której, której mm, tak mnie się wydaje, że zrobili w filmie lepiej. To scena, znaczy nie wiem czy lepiej, po prostu świetnie jest ta pierwsza scena z tego, tego zamachu, bo jak opisywane to było, no to okej, no tam jest opisywane działanie snajpera, zabija go, a tutaj w filmie masz naprawdę to tak, nie wiem, trzyma w napięciu ta pierwsza scena.
No dobrze jest zrobiona, no.
Jak on przyjeżdża, no naprawdę zrobili to rewelacyjnie.
Inaczej trochę też rozłożyli elementy, bo tak jak powiedziałeś z tym Emersonem, to się dowiadujemy dużo szybciej niż w książce, bo w książce to jest taki ostatni finał, ostatni twist na koniec, kto jest zdrajcą. Tutaj to jest szybciej, ale to też nie, niepotrzebne było trzymanie tego na koniec. W ogóle e, mnie się akurat postać Emersona podobała. Taki czarnoskóry policjant w garniturze, miałem wrażenie, że żywcem wyjęty z kina sensacyjnego z jakichś lat osiemdziesiątych.
No i też przede wszystkim on sprawia wrażenie takiego bardzo prawego człowieka, ale jednak no, okazuje się przekupiony. Czy tam też zszantażowany, czy, czy, czy zastraszony? No bo on mówi, że nie robi tego z własnej woli.
Są takie drobne elementy jeszcze brane z poprzednich tomów, na to w ogóle mogłeś nie zwrócić uwagi. Ja przez to, że jestem na bieżąco z książkami, bardzo na bieżąco, to na przykład pocieranie nosa, żeby zostawić odcisk palca, to było, był taki element bardzo mocno w, wykorzystywany w, chyba w szóstym tomie w Tajnej Służbie. Albo to jak Reacher zabiera samochód temu bandycie i zmusza go, żeby ten przytaknął, że on mu ten samochód daje. To t- taki element był bardzo często wykorzystywany w trzecim tomie Wróg bez twarzy, tylko tam jeszcze Reacher płacił dolara i, i umawiali się słownie, że on kupuje ten samochód. <laughs> Także t- takich drobiazgów tutaj pobranych z innych tomów, na które normalny widz, nawet normalny czytelnik, bo to kurczę nikt nie pamięta przecież takich pierdół, to nie zwróci uwagi, to w tym filmie jest i to, i to też w sumie podobało mi się. Do tego sam Lee Child występuje, ma cameo.
Tak, właśnie miałem zapytać się, czy widziałeś cameo.
Akurat y, może bym, może bym nie zwrócił uwagi, chociaż już gębę na tyle znam, że pewnie bym zwrócił, ale chwilę przed tym, jak film oglądałem, to wszedłem na jego stronę oficjalną i tam chyba na głównej stronie nawet jest zdjęcie z tego filmu, bo jest reklama następnego chyba filmu i właśnie Także już wiedziałem, że będzie, nie?
A to jeszcze w takiej scenie, gdzie taka pasuje właśnie do tego pisarstwa jego, bo Reacher zawsze te swoje takie mądrości mówi w książkach, typu policjanci to zawsze to, to i to, no nie? Federalni zawsze to, to, to i to. On ma takie, takie swoje <laughs> często nieprawdziwe, ale on takie przekonanie nosi w sobie, że ktoś tam ma takie i takie zachowania. I rzeczywiście w tej scenie występuje Lee Child i on jeszcze mu tam go kiwa głową, że tak jest, nie?
<laughs> No.
No jeszcze jest taka różnica, że tutaj Reacher potrafi jeździć autem.
Ale on nie, on w książkach też potrafił, tylko nie miał prawa jazdy.
Nie, on w książkach mówi, to też nie wiem, czy może nie doszedłeś do tego, w książkach jest w jednej w
Nie, no to ci jeździł w wielu tomach. To znaczy zazwyczaj ktoś go prowadzi, ale on jeździć potrafi.
trochę potrafi, ale on mówił, że uczył się na takich samochodach wojskowych, wielkich, ciężkich, typu Humvee, tak? I on nie potrafi takimi cywilnymi autami jeździć. Może ta książka jeszcze przed tobą jest.
Ale to nawet w tym tomie właśnie wziął od tej dziennikarki samochód i nim jeździł. On tam na strzelnicę pojechał sam w tym tomie.
No, a tutaj naprawdę jest pościg i on tutaj naprawdę popierdziela tym samochodem, no i to dobrze jeździ.
No, no, no to, to też racja, no. Jo. No dobra. No to co, no... Będziemy powoli kończyć. Mam nadzieję, że to jakoś chaotycznie za bardzo nie wyszło, że jak ktoś nie oglądał filmu albo nie czytał książki, to w ogóle zrozumiał, <laughs> co my tutaj, o czym my tutaj mówimy.
No tak, no to fi- film jest dobrą sensacją, trwa dwie godziny, ogląda się go bardzo dobrze, jest świetnie zagrany, ma fajne postaci, humor, nawiązuje do kultowych filmów lat osiemdziesiątych policyjnych, bo tam jest pani adwokat, pan prokurator, dobry gliniarz, zły gliniarz, takie trochę humorystyczne podejście do pewnych rzeczy, jest pościg, strzelania jest dużo.
Mhm. <laughs> Fajna postać, fajna historia, dokładnie. Ja również bardzo polecam ten film. Jestem bardzo optymistycznie nastawiony na film kolejny, chociaż akurat nie wiem, czy uda mi się do października przeczytać, bo, bo kolejny film jest na podstawie tomu osiemnastego, no ja w tej chwili dziesiąty, może dzisiaj zacznę. Nie wiem, czy uda mi się osiem książek do października przeczytać, chyba że zaburzę kolejność.
Nie no, spokojnie.
Ale na pewno film będę chciał sobie obejrzeć w kinie i myślę, że już wtedy premierowo omówić go.
No ja chętnie, ja się piszę, bardzo chętnie, wiesz, z tobą popowiadam na ten temat. Zresztą fajna obsada jest, szkoda by było rzeczywiście nie iść na ten film, bo ja przyznam się szczerze, że na pierwszy film nie poszedłem do kina, obejrzałem go jakoś na V O D chyba, o ile dobrze kojarzę, a tutaj no e, już wiem, że będzie mi się podobał Tom Cruise w roli Reachera, więc idę do, do kina. A jeszcze jedną rzecz chciałem tak zapytać, bo masz takie wrażenie, że na przykład te książki o Jacku Reacherze, yy, no teraz mamy Toma Cruise'a, który gra Jacka Reachera i załóżmy Jack Reacher będzie na przykład yy, przez pięć filmów, bo możemy tak sobie założyć, że Reacher zagra w pięciu filmach, yy, czy nie, Tom Cruise zagra Reachera w pięciu filmach. Możesz sobie wyobrazić, że Reachera będzie grał ktoś inny i jakąś inną książkę będą na przykład z młodszym aktorem ekranizowali, jedną z tych pierwszych, na przykład, nie wiem, poziom śmierci czy nieprzyjaciela.
Coś jak, jak James Bond, że będzie się zmieniał.
No tak, tak właśnie.
Chyba tak, chyba by mógł bez problemu. Jeżeli, jeżeli zachowają taki klimat, to chyba bez problemu.
Aha.
Nie jestem jakoś chyba szalenie przyzwyczajony do... No, jeden film dopiero był, nie? No to tak ciężko powiedzieć, no ale nie jest to chyba coś takiego jak, nie wiem, Indiana Jones, czy że, żebym się aż tak przyzwyczaił do postaci, nie? Mam wrażenie, że kupię bez problemu. Jeżeli, jeżeli zrobią dobry film, to, to czemu nie?
No ja też wierzę, że może ktoś inny by, by dał radę i zagrał właśnie Reachera i chętnie bym zobaczył, bo podoba mi się Tom Cruise, ale no chętnie bym zobaczył kogoś jeszcze innego w tej roli.
W ogóle bardzo duża rozpiętość czasu. No cztery lata to jest dość dużo chyba, nie? No jak, znaczy w sumie, w sumie no, no nie wiem, no nie wiem, Mission Impossible jeszcze dłużej powstaje, a patrząc na całość od pierwszej części do ostatniej.
Mhm. Ale wiesz co, ten film był kręcony, pamiętasz tą akcję dwa, sprzed dwóch lat, gdzie oni się wylewali sobie e, wiadra z lodem na głowę?
No, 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 no.
To oni już wtedy kręcili ten film, czyli ja wierzę, że te zdjęcia do, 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 do nowego Reachera powstały no spokojnie z półtora roku temu. Teraz patrzę na ciekawostki na Filmwebie. Film kręcono dwudziestego października dwa tysiące piętnastego, dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące szesnastego. Tak nie było na pewno. Oni już wcześniej mieli, bo ja pamiętam, że cała ekipa wylewała sobie te wiadra z lodem na głowę. To było przecież dwa lata temu.
Mhm, to już dość dawno było.
No, dobra. Myślę, że wszystko powiedzieliśmy, co chcieliśmy.
No, polecamy i mam nadzieję usłyszymy się za kilka miesięcy po kolejnej części.
No to dzięki za rozmowę.
Dziękuję Ci również bardzo i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Hej.
Cześć.
Cześć.
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over.
Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!